Elo. W tym materiale Kałach dzieli się swoimi spostrzeżeniami na temat Trumpa i federalizacji Europy. Zapraszam do oglądania.
Ja uważam, że Ameryka obecnie pod rządami Trumpa nie zmienia się w Amerykę Great Again i tak dalej. Ja uważam, że wokół Trumpa są kurwiści. Mam takie jakieś przeczucie, że wokół Trumpa są kurwiści, stary. Nie wiem dlaczego. Czuję to po prostu, że to idzie w tą stronę, stary. Mam takie przeczucie. Skąd ta rozkmina? Z wypowiedzi tych ludzi. Yy, stary. Haj... Czekaj, idę sobie po skarpetki. Poczekaj chwilę. Pewnie mnie nie będzie słychać. Musk hajlował. Słyszałem tej żony Kirka wypowiedzi i J D Vance'a. To ja nie wiem, czy niektóre to aż się za głowę łapałem. Tam mają Nicka jakiegoś Fuentesa, czy jak on się tam nazywa. On tam pi-, oni, a, suporterzy Trumpa mówią, jaka jest wada Trumpa. To, że nie jest taki jak Hitler. Czaisz? Albo to, że nie jest Adolfem Hitlerem, stary. I ja mam takie, ku-, mi się wydaje, że Ameryka się zamienia w Nazilandię. W chuj. To jest trochę. Mi się wydaje, że Musk hajlował specjalnie, a później yy, p***ił, że to jest yy, jakiś gest wysyłania serca do was i tak dalej. Ja też mogę wyjść na scenę i się zmasturbować publicznie, a później mówić, ale ja się nie masturbowałem, ja tylko ocierałem ręką o skórę, żeby przypomnieć ludziom z łuszczycą, że nie są sami z tym problemem, wiesz, to <laughs> jest też możemy sobie takie tłumaczenie zrobić, no. Amerykanie teraz boją się Grenlandii, yy, dlatego, że coraz więcej chi-, chińskich, coraz więcej okrętów atomowych, czy podwodnych, czy lodołamaczy pojawia się przy Grenlandii. Grenlandia, jakby to powiedzieć, to jest bezpośrednia, to jest jak lotniskowiec, kur-, Arktykę. Dosłownie. I kto ma kontrolę nad Grenlandią, będzie kontrolował w przyszłości Arktykę. I z naszej perspektywy, jeżeli Ameryka będzie, zabierze Grenlandię, będzie nawet na plus. Bo przynajmniej Amerykanie są po naszej stronie, po stronie cywilizowanego świata. Jak będą to mieli Chińczycy albo Ruscy, no to będzie dla nas o wiele gorzej, tak naprawdę.
Więc to jest jeden chuj, nie? Nie, nie szykuje się żadna trzecia wojna światowa, stary. Yy, problem jest taki, że Ameryka nie ma na tyle, jakby to powiedzieć, yy, resources. Nie ma na tyle zasobów, żeby trzymać za mordę Europę i Azję. Wiesz, o co chodzi? I musi wybrać jeden kontynent. I jeżeli sobie przejrzysz szlaki handlowe, stary, yy, na czym polega globalny handel, to Ameryka zawsze wybiera, wybierze Azję, bo to jest przyszłość, nie? Więc tak to wygląda z tej perspektywy. <clears throat> No i tak to wygląda, no. Albo Ameryka, albo Grenlandia amerykańska, albo... W takim razie, jeśli od wschodu Rosja, od zachodu Ameryka z nazizmem, dalej Chińczycy, to jako Europejczycy padniemy bardziej pod U S A, czy masowa federalizacja. W sensie jedyna przyszłość dla nas Europejczyków, żeby się uratować, to jest chyba federalizacja. Tak naprawdę. Ze wszystkimi państwami i stworzenie jednego państwa, co nie? Stworzenie po prostu państwa yy, jednego wspólnego europejskiego. To jest jedyna szansa dla nas, żeby przetrwać, bo osobno w Europie jesteśmy niczym. Tacy Rusy osobno by każdego z nas piknęli. One by one. Yy, mieliby problem z Niemcami, mieliby problem z Francją, ale długofalowo sądzę, żeby ich przyrobi, przerobili, bo to nie są zmilitaryzowane społeczeństwa w ogóle. Stary, takie mam wrażenie. Wiesz, o co chodzi? Z jednej strony spoko jest być, w sensie ja wam powiem tak, tylko federalizacja nie polegałaby, my byśmy byli obywatelami drugiej kategorii w takiej federacji europejskiej. W sensie Polacy, Węgrzy, Rumuni, Bułgarzy, bylibyśmy obywatelami drugiej kategorii, nie? Tak naprawdę. Więc ja nie wiem, czy to dla nas, dla Polaków byłoby takie O P, kur... Więc wiesz, no teraz też jesteśmy w Unii, dokładnie. To myślisz, że to by się zmieniło po federalizacji, stary? Nie ma opcji. Też by Słowianie byli wykorzystywani do jakichś najprostszych, najcięższych prac, wiesz, jako im, czysto imigranckich i tak dalej. Więc chłopie, tak to wygląda, nie? Myślisz o zrobieniu czegoś na podobieństwo U S A, armia wspólna, prawo odmienne? Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że jakby ci to powiedzieć, yy, wspólna armia europejska i wspólne prawo gospodarcze by było, tylko ja uważam, że Federacja Europejska zostałaby podzielona na dystrykty. Że byłby brytyjski dystrykt ekonomiczny, francuski dystrykt, hiszpański, niemiecki, włoski, polski, austriacki, węgierski i każdy dystrykt by miał swojego tak jakby prezydenta mini, ale oni by odpowiadali później przed jakąś radą brukselską, nie?
Na przykład. Tak jak po, podobnie coś do teraz, ale bardziej to by było złączone, sfederalizowane i wspólna armia, nie? Wspólny przemysł, wspólna, wspólna armia. No to, to jest, to wygląda na to, że to jest przyszłość. Ewentualnie przyszłość też jest taka, że wszyscy siedzimy w NATO, Unia Europejska się rozpi... ale wtedy ekonomicznie wszyscy jesteśmy zwierzętami dosłownie. Więc wiesz. Ale ja uważam, że to nie ma sensu długofalowo. Że to się i tak rozpierdoli za pięćdziesiąt lat czy za sto lat. Ja uważam, że to by się wszystko rozkurzyło. Już były próby robienia wielkich federacji, wielkich związków i to zawsze padało, zawsze. Rzym się wypierdolił. Związek Radziecki się wypierdolił, stary. Kur... Różnego H R E, kur... różnego rodzaju, wiesz, imperia i różnego rodzaju federacje się rozpierdoliły zawsze. A mi się wydaje, żeby się gotowało w takiej federalizacji Europe- takiej federacji europejskiej w chuj. Więc mi się wydaje, że to by był sojusz na, nie wiem, na pięćdziesiąt lat dosłownie. Taki wiesz. Czy kto by przewodził? No przewodziliby na pewno nie... Jeżeli ktoś myśli, że Polaków by dopuszczono do słowa w czymś takim, no to X P P, nie? Na pewno by rządzili Niemcy, Włosi, Francuzi i Brytyjczycy. Reszt, resztę by mieli w dupie. Takiej, wiesz, federacji, nie? Ja uważam, że Rusy są zagrożeniem dla Europy. Ja uważam, że Rusja mogą tak naprawdę. Mam takie wrażenie. Tylko problem jest taki, że nawet jak słabi zaatakują Europę, to to, to będzie wo- wojna Polski i Europy bez Stanów Zjednoczonych. Ameryka da sprzęt tylko. Polacy będą ginąć na takiej wojnie, bo są najtańsi. Dla takiego dyktatora jak Putin wysłać milion czy dwa miliony Rosjan na wojnę z Polską, to wydaje mi się, że zrobiłby to bez, bez stary, bez w ogóle mrugnięcia, nie? A skąd my weźmiemy milion ludzi w wojsku, kurwa, chętnych do bitki? Nie mam pojęcia. Będzie trzeba na patriotów, kurwa, liczyć, że będą szli i będą zdychać. Jak Maduro? Co ty? Maduro złapali, bo wiedzieli, że sobie mogą na to pozwolić. Takiego gracza jak Putina to kto ci złapie, chłopie? Nigdy w życiu. Przywódcom światowym takich krajów, kurwa, z wpływami to nigdy nic nie grozi, nie? Rosja potrzebuje wewnętrznej walki o władzę. Nie, w Rosji już nie ma wewnętrznej walki o władzę. Tam już są sukcesorzy ustawieni walkowo, nie? Tam nie będzie żadnej walki po śmierci Putina albo coś w tym stylu. To już nie, nie te czasy są. No tak, Rosją rządzi F S B.
Mi się wydaje, że Putin to jeszcze pożyje, kurwa, dwadzieścia lat, znając życie. Mi się wydaje, że ja szybciej zdechnę, kurwa, Putin nawet. Taki kurwa prezydent to ma opiekę medyczną, chłopie, dwadzieścia cztery na siedem. Codziennie badania krwi, codziennie to, chłopie. No dostanie, no bez kitu, przeszczepią mu serce, wątrobę. Jak Chińczycy się zapatrują na Europę. Ale Chińczycy nigdy w życiu nie chcieli toczyć walki z, ze światem wojskowo. Oni zawsze toczą walkę ideologicznie, y, takimi narzędziami jak TikTok, y, takimi rzeczami jak promowanie jakichś niezdrowych trendów wśród społeczeństwa. To jest ich walka, co nie? Nikt tu, Chińczycy nie będą najeżdżać nikogo, kurwa, czy coś. Jak ja, kurwa, wojnę na Ukrainie i kurwa, ja nawet nie chcę mówić, ale ci idioci, no dosłownie idioci, zastanawiali się, czy Chiny zaatakują Rosję i zabiorą jej Syberię. Wiesz, no to trzeba być półmózgiem, żeby w ten sposób postrzegać świat.